Powiedz mi, co dla ciebie znaczy atrakcyjna kobieta? Co byś powiedziała?
Moim zdaniem każda kobieta jest atrakcyjna i każda ma coś w sobie. Każda może się wypowiedzieć na różne tematy. Atrakcyjna.
Troszkę bliżej, bo samochody, a my mamy słaby sprzęt i musimy mieć e, tanie. Że każda kobieta jest dla ciebie atrakcyjną kobietą, tak uważasz?
A... Tak, i no moim zdaniem atrakcyjna kobieta jest kobietą zadbaną i no dbającą o siebie, nie przeklinającą przede wszystkim, umiejącą się zachować w różnych sytuacjach.
Tak? Mhm.
No i w sumie to tyle.
Co jest dla ciebie atrakcyjne? A powiedz mi, ty się czujesz jako atrakcyjna kobieta?
Tak.
Czujesz się?
Tak.
No to są e, piękne słowa e, kolejnej e, naszej e, szczecinianki. Przede wszystkim pozdrawiamy z naszego pięknego miasta jakiego?
Szczecin.
Szczecin. Powiedz mi, co dla ciebie znaczy kobieta atrakcyjna, co byś powiedziała?
Według mnie atrakcyjność kobiety wywodzi się z jej wnętrza, z jej własnej pewności siebie, z tego, jak czuje się sama ze sobą, a nie z tego, jak jest opiniowana przez społeczeństwo.
Tak? To jest takie twoje zdanie.
Tak, w wielkim skrócie.
A ty powiedz mi, czujesz się atrakcyjną kobietą?
Zdecydowanie.
Zdecydowanie. W stu procentach?
sto procent.
Bardzo fajnie. Kolejna e, szczecinianka, która jest e, przede wszystkim, e, czuje się atrakcyjna. To jest piękne, bo jest wiele kobiet, które są przepiękne, są fajne, wartościowe, a nie do końca czują się, e, nie, nie do końca czują się po prostu piękne. I miło e, słyszeć właśnie od ciebie coś takiego. Przede wszystkim pozdrawiamy z naszego pięknego miasta jakiego?
Szczecin.
Ze Szczecina. Atrakcyjna kobieta, co dla pani znaczy?
No myślę, że taka inteligentna, zadbana, oczytana, no i kobieca.
Inteligentna, zadbana, oczytana i kobieca.
Tak, tak.
A niech pani powie, a pani się czuje atrakcyjną kobietą?
Y, nie wiem, chyba, chyba nie. Chyba nie.
Nie czuje się pani atrakcyjną kobietą.
N- Nie.
Rozumiem, rozumiem.
Już.
To, to jest tak z tym pięknym uśmiechem. E, pozdrawiamy z naszego pięknego miasta Szczecin.
Tak, pozdrawiam serdecznie.
Niech pani powie, co dla pani znaczy atrakcyjna kobieta?
Wydaje mi się, że atrakcyjna kobieta to głównie kobieta pewna siebie, wiedząca, czego chce w życiu i, i czująca się pewna, będąc sobą.
Troszeczkę bliżej można? Proszę. No. Tak? Aha, rozumiem. A powiedz mi, ty czujesz się pe- atrakcyjną kobietą?
Ja się czuję atrakcyjną kobietą. Wiem, wydaje mi się, że w większości sytuacji wiem, czego chcę w życiu.
No i piękne słowa. Kolejna szczecinianka, zadowolona, uśmiechnięta. Przede wszystkim pozdrawiamy z naszego pięknego miasta Szczecin.
Pozdrawiamy Szczecin, pozdrawiamy Chełmno.